Po raz kolejny spotykamy się na torze w Dzikowcu, tym razem na imprezie dedykowanej specjalnie dla quadów. Imprezie wywodzącej się z sowiogórskich mistrzostw off-road quad, czyli imprezy dla quadów organizowanej od 2009 roku w Górach Sowich. Ostatnie lata przenieśliśmy się tutaj na tor. Ta impreza Hard Off Quad H5, czyli 5-godzinny wyścig w pętli. Zawodnicy startują w całkowicie wytaśmowanej pętli w dwóch trasach, w dwóch klasach. Klasa Extreme w pętli o długości około 4 km i trasie nieco lżejszej Adventure o długości 5 km. Wyścig jest podzielony na dwa etapy. Pierwszy trwa 3 godziny, teraz mamy godzinną przerwę na ewentualną naprawę, na posilenie się, mamy zupkę i za chwileczkę startujemy do drugiego etapu, który trwać będzie 2 godziny. Mamy prawie 80 zawodników z całej Polski, praktycznie od Pomorza poprzez Mazury, po Podkarpacie, Bieszczady, także bardzo mocna czołówka. Głównie dlatego, że ta nasza impreza wchodzi w skład Polskiej Ligi ATV, czyli ligi, która zrzesza pięć imprez w Polsce. Dwie odbywają się u nas, jedna na Podkarpaciu, dwie w Bieszczadach. Generalnie zero wody, zero błota, czyli sama techniczna jazda. Zjazdy, podjazdy, trawersy, trasa bardzo kręta, techniczna, tak naprawdę weryfikująca nie tylko sprzęt, ale bardzo mocno również umiejętności tych zawodników, którzy startują. Coś, co zawodnicy lubią i po to dlatego do nas przyjeżdżają, pomimo że mają bardzo daleko, czyli właśnie brak wody, a sama techniczna jazda. Zasady bardzo proste. Wygrywa ten, kto zrobi najwięcej okrążeń. W przypadku ex aequo, czyli takiej samej ilości okrążeń, decyduje czas. Kto ma krótszy, ten wygrywa.
Mega techniczna, ciężka do przejechania, dużo korzeni, zjazdów, podjazdów, jakichś dziwnych półeczek. Jeden błąd i można zakończyć rajd.
Bardzo wymagający, wytrzymałościowy ogromnie, bo tam nie było dużych prędkości, strasznie dużo zakrętów, zjazdów, podjazdów, więc ręce zostało strasznie popalić.
Długo trenujesz jazdę na kładzie?
No, co najmniej chyba 12 lat już. To jest mój szósty quad, może siódmy nawet.
Więc cały czas jeździmy i wymieniamy sprzęty. Teraz jestem, w przyszłym roku na pewno też przyjadę, bo bardzo mi się podoba tutaj ten bardzo wymagający rajd.
Adventure, ale jest bardzo ciężko. Ale ogólnie rajd super, naprawdę polecam.